Dzień dobry kochani, już idę z mamusią. Idziemy sobie, tu jest mama, hej. Ja tak jak mówiłam, bez tapety mam tylko usta i rzęsy. Ale ubieram okulary, bo daję. Ta mamuś możesz pokazać, tak tutaj. Dzisiaj mam tą torebeczkę. No, mama nie widzi, bo jej...
Jest przekręcona, nie widzę dobrze.
Nie możesz sama.
A jakby wiesz, ja ślepa.
Sukieneczkę. Po co tak idziesz daleko?
No żeby całą tą było widać ciebie.
Torebeczka, zegareczek. I śmigamy dalej. No. Dzięki. Aha, i laczunie. Te.
No pokazałam na to.
Także idziemy pokazać laczunie.
Chyba tak.
Idziemy sobie. Mamusia o taką ładną ma bluzeczkę. Też się wystroiła, a co? Idziemy sobie do dzieciaczka. Wiecie, ucieszy się. Mama jak mama, ale bardziej babcia, nie? Babcia zawsze łaziła do przedszkola, prowadzała. I jak były jakieś właśnie takie, że występy i tak dalej, no to babcia, nie? No, się cieszy, tęskni, że babcia teraz nie może, bo się uczy, nie ma czasu. To się ucieszy, bo ma wolne już. No dobra, robaczki, ja nie wiem, czy będę mogła tam nagrywać, bo często nie pozwalają w szkołach. Zobaczymy, jak to będzie. Najwyżej dopiero jak będę wracała. Jak będziemy wracać. Jak widzicie, dzisiaj idziemy na piechotę. O. No, blisko, ale to nie o to chodzi. No to do później. Kochani, już jesteśmy w szkole. Ja wam troszeczkę tutaj pokażę, jak to wygląda. Są tutaj rodzice, tam siedzi Russell, a tam gdzieś, o, jest w czapce tam takiej. Później go macha. Macha synuś, także i tutaj dzieci biegają w tą stronę. Good. Także, aha, oni będą tam, to choć może się ten... <laughs> Ona nie może zdjęcia zrobić. I później wam pokażę, tam są różne, tam starsze klasy są tam dalej. Tutaj są nasze, tutaj jest pan nauczyciel, też uczy Russella. Także podwiewa mi spódnicę, dlatego nie lubię chodzić w sukienkę, znaczy sukienkę. No, zobaczmy.
Następna grupa jest.
Także na pewno pokażę jak Russell, tylko nie chcę mu przeszkadzać, bo wiecie, jak zobaczę, że go nagrywam, to może mu kiepsko iść. Także tylko kawałeczek.
Te pierwszaki teraz.
Aha.
Także oni będą tak pierwsza, druga, widzisz, bo tu siadają z tej strony.
Aha. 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 O.
Jej! <laughs> I zobaczcie, od razu medale, dyplomy.
Dzieci pewnie.
Dzieci oczywiście się cieszą. Rodzice kibicują. Piękna pogoda, świetna atmosfera, także później wam pokażę, jak Russell kawałeczek. Teraz będzie Russell.
Z tą piłką pierwszą.
Mogłam trochę z nim poćwiczyć to. Ale to śmieszne dla dzieciaków.
A, może oni z nimi tam ćwiczyli, bo to wie. Jak on chodził na ten klub, chodził, nie?
Dobra, tam jest, gotowy.
Gadasz kolegą, on żartuje.
Nie, nie, jeszcze nie zaczęli.
A, stary był.
Russellek nam pomachał, ale było z daleka, nie było widać. Trzyma twardo.
A. To
Dobrze. Nie szkodzi, nie szkodzi.
Russell, Russell, Russell! To
Nie.
O, dobra.
<laughs>
Yeah.
Jej, second.
Second. Russell?
Zostaw go.
A on będzie biegł. Sorry.
Jeszcze jedno competition.
Aha. Welcome to the
No, zobaczymy. Mój duży chłopczyk. No, już po wakacjach do trzeciej klasy. Ale mi się ręka trzęsie, już mi od gorąca.
Aha. Ready.
Russell, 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 Russell!
Uuu.
Oh, brawo! Russell! O, brawo!
Russell.
Russell, water, water.
Obydwa.
Very good, Russell.
Good. <laughs> Teraz przyszliśmy z drugiej strony, mama postawiła kawusie. Także zobaczcie, Russell dwa razy zajął drugie miejsce. Nie ma medalu, ale cieszę się. Ale dobra.
Aha. Mocna, nie oszukają, nie?
<laughs> Dobra, dobra kawa. W smaku dobra.
Mhm.
Zwykła, ale dobra. Kawusia, wiecie, z takich tych to
Bez zaraz.
Okay, so we're going to change the order a little bit to give the boys a wee bit of rest because it's quite hard So we're going to get the girls to come up and they'll do their sack race, and then we'll go back on to the boys' flat race.
najczęściej takie siki, nie? Sprzedają, dlatego mówię, dlatego bo jestem zdziwiona. No i 30 pensów mama dzisiaj stawia, także. <laughs>
So if the girls can come up, the P4 girls can come up, we'll do the sack race with them.
Teraz tak się popisuje, bo widzi, że go nagrywam.
Aha.
Nie będę dużo nagrywać, niech się bawi, nie, a nie stresuje.
Aha, aha.
O, jump, jump, jump. Uuu.
Super. Nie patrzy nawet.
Nie, szczęśliwy ze swoim.
Aha.
Kochani, oto mój obiadek, talarki ziemniaczane, tutaj rybka. Ja sobie ją przyłożę, bo tak nieładnie wygląda. O, od razu lepiej. I suróweczka ulubiona Russellka. Także tak jak obiecałam, Spotykam się z Wami po raz ostatni dzisiejszego dnia. Jutro będzie jakiś filmik tematyczny. Jeszcze nie wiem jaki. Mam tam parę nagranych. Co chciałam powiedzieć? Parę filmików tematycznych mam, także będzie. Następny vlog pojawi się pojutrze. Zapraszam Was serdecznie na wszystkie moje filmiki. Życzę Wam wspaniałego weekendu, pięknej, ciepłej pogody, ślicznego słońca oraz dużo, dużo zdrówka. Dziękuję Wam, kochani, że jesteście tacy wytrwali i czekacie na to moje filmiki i na to, że odpiszę na komentarze oraz życzę Wam wszystkiego dobrego po prostu. Buziaczki. Do zobaczenia. Pa, pa. No już sobie wracam. Spokojnie, raz już na plac zabaw pobiegł. Już jestem troszkę zmęczona, ale bardzo przyjemnie było. Ja sobie tędy pójdę, a co? Bardzo przyjemnie było, fajnie, dziewczyny sobie mogły troszkę pobiegać. No ja niestety mogłam tylko oglądać, ale było super. Naprawdę bardzo miło spędziłam czas. No i dziecko się cieszy, nie? Jak rodzice są, oglądają, podziwiają ich wyczyny, zawody, to wiadomo, że jest miło. O, bardzo sympatyczny dzień. Zobaczcie, piękne mamy lato. Piękne. Teraz od wtorku ma padać z powrotem, ale słuchajcie, jest tak sucho, że te roślinki potrzebują. I ja nie mam nic przeciwko temu, że parę dni popada. A wręcz przeciwnie, mi też jest potrzebny taki troszkę deszcz. Więc co, kochani, no zobaczymy się już w domu. Tak troszkę niewygodnie jest nieść kamerę, bo mam jeszcze Russella plecak. Zobaczymy się w domu i może w ogrodzie. Zobaczę, może gdzieś na spacer dzisiaj z Russellem się wybiorę. Też się to zobaczy. O której to będzie zależało, o której Misiek zadzwoni, że mogę mu jedzenie przywieźć. To tylko od tego zależy. Także do zobaczenia przy obiedzie, kochani.